Siemano, siemano widzowie, to ja Podłoga jeden dwa trzy. Teraz gramy w taką grę, że trzeba nacisnąć na jakiś ząb krokodyla, ale jeden jest zły i trzeba mm, na tego złego nie nacisnąć. No to zacznę od tego, o. Na razie dobrze mi idzie. Ciekawe, jak mi pójdzie. O nie! Zatrzasnęło mi się. Jeszcze raz spróbuję. Okej. No, o! Jeszcze raz spróbuję, bo znowuż mi się zatrzasnęło. Ciekawe, który, który tym razem będzie. O, znowuż ten. No to to już koniec tego filmu, bo już trzy razy spróbowałem, a więc bajo jajo widzowie, widzimy się w następnym showcie, bajo jajo.